Dla kogo to czytanie? Dla lwów. Dla lwów. Witam reprezentantów tego znaku. Drugie podejście to jest do tego czytania. Spojrzenie troszeczkę z innej strony. Musiałam to tak wszystko ścisnąć troszeczkę, moi kochani. Dlaczego musiałam to po prostu tak zwanie ścisnąć? Ponieważ te czytania wyszły odjechane, a ja nie wiedziałam, w którym kierunku już to wszystko czytać. Tak były wielowymiarowe. Takie teraz mamy po prostu tak zwane czasy. I wyszło jak wyszło. Natomiast wiecie też, że ja często jestem nie do końca jakby zadowolona z efektu swego czytania. Można powiedzieć inaczej. Ja z tych wszystkich czytań, które zrobiłam, które pewnie nie zostaną upublicznione, już na tą chwilę wiem, tylko bo może gdzieś umieszczę je za jakiś czas w playliście, jako niepubliczne filmy i tylko z poziomu playlisty będzie można je zobaczyć. Natomiast chciałoby się tutaj powiedzieć, że ten czas powoduje, że to troszeczkę z innej perspektywy, takie chciałam z takiej bardziej ziemskiej, <laughs> nazwijmy to tak, z takiej, której ja na co dzień aż tak nie korzystam. No dobrze, nie przeciągając już, nie tłumaczyć, bo jest bardzo wcześnie rano, słuchajcie. Myślę, że nie chcecie wiedzieć, tak jak mówię, jak rano jest. Zobaczmy, z jaką energią weszliśmy jako lwy w październik. Król mieczowy. Zobaczmy w takim razie, w jakiej energii jesteśmy w październiku. Siódemeczka monetowa. Co odeszło do przeszłości, uf. Siła, jakieś zmagania. Słuchajcie, aha, dlaczego tego doświadczamy, tego co będziemy doświadczać? Czwóreczka buławowa odwrócona. Pewne tematy ewidentnie w naszym życiu już mają się zamknąć, domknąć, ułożyć, tak? O, król mieczowy to są nowe dziedziny po prostu tak zwane życia. To jest to, o czym ja mówię, liczenie i oczekiwanie na coś, co trzeba będzie po prostu tak zwanie rozwijać. Muszą się pojawić ku temu okazje albo ze świata, zobaczymy, czy tu karta świata się gdzieś pojawi, albo my sami musimy sobie tak zwanie dołożyć dodatkowe tory do linii kolejowej, musimy w to zainwestować w jakiś tam sposób życiowo. Najważniejsze, że do przyszłości odchodzi już pewne zmagania się, tak, z pewnymi tematami, już pewne rzeczy nam się wyjawią, objawią, tak. Jestem ciekawa, czy macie też taki niedosyt, że kurczę, coś nowego się, czekacie na coś nowego, wiecie, że to nastąpi, tylko nie widzicie jeszcze jak, co i dlaczego, tak? Ale teraz już widzę, że w tym miesiącu dopiero domknie się ta czwóreczka buław odwrócona, która mówi, że tak, albo coś się po prostu skończy i to po prostu tak zwanie odejdzie, wyjaśni się, tak? I można będzie wejść w nowe po prostu tak zwanie tory, czyli muszą nastąpić pewnego rodzaju wydarzenia, zmiana naszej świadomości, ale też świadomości kolektywnej, która pozwoli nam wejść w nowy świat i nowe życie. Zobaczmy najbardziej aktywną tą dziedzinę życia, która będzie najbardziej aktywna, w kierunku której będziemy się poruszać. Giermek monetowy. Zobaczę tylko, czy mieścimy się w kadrze, kochani moi. Mieścimy się. Zobaczmy, co będzie nam pomagało, co pomaga już w zasadzie, bo jesteśmy już w październiku. O, proszę bardzo. To, co nam przeszkadza. As mieczowy. Myślę, kochani moi, że jesteśmy jeszcze w trakcie patrzenia, układania się, tak jakby... No dobrze, dołóżmy jeszcze te karty i zobaczmy. My jak wychodzimy do świata, dziesiąteczka buław, odwrócona, jak inni do świata i do ludzi, jak inni do... A, no właśnie, widzicie? To tutaj wiedziałam, byłam ciekawa, czy pojawi się karta świata, czy nie. Jakie sprawy chcielibyśmy ich i będziemy dążyć do domknięcia. Dziewiąteczki buław, czyli odwróconej, czyli zracjonalizowania swojego własnego po prostu tak zwanie wysiłku. Jest to ewidentnie czas dla nas na wzmocnienie, na posiłek, tak? Troszeczkę, a to szósteczka buławowa. Tak? A, szóstka buławowa w tej talii. A widzicie, to zmienia trochę postać rzeczy, to nie dziewiątka. Mhm. Szósteczka buławowa odwrócona generalnie to jest to coś, co układamy za sukces życiowy. Kurczę, piękna energia. To jest coś, co my chcemy, za czym możemy już tak zwanie uznać, że starczy, wystarczy. Pamiętacie? Szósteczkę buław z karty Mona Lisa, Tarota Mona Lisa, i tam jest generalnie taki piękny odpis. Zanim wyruszysz na wojnę, poznaj warunki zwycięstwa. Ta szósteczka buław, kochani moi, też jest tą energią u nas, która mówi i pobudza nas do działania, do zdobywania pewnych, nie wiem, zasobów, czy też uczestniczenia w naszym życiu, w tym wszystkim, co przynosi nas duży sukces życiowy. O szóstce buław tarotowej można by powiedzieć tyle, że to jest ta energia, która mówi nam, jest tym, co my i też inni uważają za sukces, jak doceniają też naszą po prostu pracę, czy w ogóle pracę u ludzi, ogólnie mówiąc, szósteczkę buław. I nie wiem, czy doświadczyliście też takich sytuacji, że chciałby się opowiedzieć, bo już kawałeczek październiczka mamy. Dla mnie pani pięknie napisała, przepraszam, nie napisała, tylko rozmawiała ze mną przez telefon. Bardzo chciała, ewidentnie zależało jej, żebym robiła, ponieważ ta pani robi, ta pani robi, przytulam, jeśli ta pani będzie to oglądała. Robi energetykę dnia. I pani w końcu już w pewien sposób nawet poruszyła moją ambicję też. Tak mówię, nie ma pani ambicji. Bardzo ładnie, oczywiście w papiereczek to piękny po prostu z kokardką owiązała. Ja dopiero ją uświadomiłam, że mam inne priorytety tak zwane w życiu, że ja może i bym chciała tak i tyle, ale ja już to robiłam i między Bogiem a prawdą nie jest to coś, co na ten czas mnie by tak bardzo zajmowało. Wolę poglądać sobie, czy tak zwanie u innych, a i to zapominam, tak? O więc tym bardziej, jeżeli ja sobie tam raz na któryś dzień kładę, chcę zobaczyć energetykę, bo czuję, że jest inna, a ja zawsze mówię o tym, że ja Robię to, co robię, dlatego, że sama jestem ciekawa, tak? Jak energie się układają, jak mnie kształtują energię do pewnych czytań w obrębie danego miesiąca, tak? I akurat energetykę dnia robiłam wiele lat temu poprzez karty 2 minuty, tak? Potem się rozrosło do cholera wie ilu to wszystko, tak? O. Także można powiedzieć, że sprawdźcie, czy nie jesteście, jak to was pobudzać będzie tak zwanie do pracy, ile wam wystarcza, bo tutaj trzeba będzie podjąć tak zwanie decyzję, ile i po co, na co się tak zwanie pracuje. Na pewno inni będą wchodzili właśnie chcąc zorganizować, ułożyć wasz po prostu tak zwany świat, tak zwanie okulać was w tą po prostu tak zwanie kulkę. Aha, chciałoby się powiedzieć, za każdym razem, kochani moi, sprawdzajcie jakość filmu, który oglądacie, dlatego że tak niby pisze, że HD, ale w środku trzeba nastawić, bo jest napisane automatyczna, automatyczna dla każdego, czyli inna. Także jeśli oglądacie na komputerach. No dobrze, ten świat generalnie tutaj mówi, że świat może zechcieć was po prostu uśpić jakiegoś rodzaju waszą czujność, tak, na ten moment. Inni, tak, zechcą tak zwanie w jakiś sposób, tak zwanie widząc poprzez siebie wasz świat, to wy macie odkryć jakby tajemnicę, odkryć dziesiąteczka buław odwrócona, słuchajcie, tak, o, to wy tak zwanie jesteście w stanie zauważyć, powiedzieć, czy warto coś ratować, czy nie, tak, o, czy chcecie, żeby tak zwanie odkryły się też tak jakby, inaczej bym powiedziała tak, ta energia dziesiątki buław odwróconej może być też taką, że to jest niewykorzystane okazje mogą być. Tak zwolni patrzę sobie teraz. To jest kwestia tego, nie wiem, nie potrzebuję już 50 zagonów w swoim życiu, a mnie wystarczy jeden zagonek, na którym sobie tam kartofle posadzę, tak, o. Tutaj trzeba będzie w jakiś sposób zorganizować troszeczkę inaczej swoją po prostu pracę, ale nie określając się do końca. To jest czas jeszcze w październiku na przyjrzenie się, na zobaczenie, na pobadanie. Giermek monetowy mówi, żeby z pewnymi decyzjami być ostrożnym. Ewidentnie. Wchodzimy z energią wielości dobrego, tak? Czyli musimy zobaczyć, biorąc wszystko za dobrą monetę, jednocześnie zobaczyć to, co będzie się działo w naszym życiu. Dziesiątka buław odwrócona, być może trzeba będzie pozwolić albo dać spłonąć pewnym po prostu pewnym mostom, tak? Czyli spalić pewne mosty, dać sobie też możliwość tak zwanie na nowe, czyli nie ratować czegoś, co wam już nie będzie potrzebne, bo to niedosłownie jest tak, że jeszcze na ten czas, tak zwanie, musicie podjąć jakieś decyzje. U niektórych lwów myślę, że ostatecznie już jakieś decyzje się w jakiś tam sposób ułożą. O, zobaczmy, najsłabsze ogniwo W naszym życiu, naszą sferę życia, która jest tak zwanie najsłabsza. Najważniejsze w tym wszystkim, żebyście to wy podejmowali decyzje, odkrywając, mając świadomość, tak jakby jak co funkcjonuje, ile musimy po prostu biegać w tym kółku, jak ten chomik, żeby uzyskać jakąś jakość w swoim życiu, czy to, co w ogóle chcemy po prostu uzyskać, a na ile to jest nam potrzebne, na ile oznacza, czy ten sukces, czy ten zdobycie czegoś, czy ułożenie się w czymś jest rzeczywiście potrzebne, tak jakby dla nas, tak? O, jako lwów. Na pewno niektóre lwy będą ganiały się w tym po prostu kołowrotku, postrzegając tak jakby swój sukces, dorobek też pewien życiowy, czy to, co robią, bardziej w kierunku tego, jak świat im podpowiada, jak inni ludzie przychodząc ze świata wam podpowiadają, niż po prostu wy sami. O, to zależy na jakim kto etapie po prostu tak zwanie jest. Może to też świadczyć, o tym decydować trochę nasz PESEL, tak? Ale nie zawsze. Zobaczmy. Najsłabsze ogniwo, najsłabszą dziedzinę życia. Król kielichowy. Nie widzimy czegoś. Ewidentnie, kochani, czegoś nie widzimy. Być może nie chcemy też tak jakby zobaczyć. Tutaj mam dwójeczkę mieczy odwróconą. Nie chcemy <laughs> widzieć. No zobaczmy. Najmocniejszą naszą sferę życia, która nas wspiera. Dwójeczka buław odwrócona. Czyli możliwość wejścia, zobaczenia. Znowu to jest aspekt zobaczenia czegoś, słuchajcie, poprzez wejście, uczestniczenie. Czyli nie odmawiajmy sobie tym, to jest troszeczkę dla nas tutaj trochę jak przestroga. Czyli wejdźmy, zobaczmy, podejdźmy bliżej, nie myślmy po prostu z góry. Czyli można powiedzieć, że to jest aspekt giermka monetowego. Tak, giermek monetowy to jest czaszeczka, pióreczka na górze i to jest ta energia, którą mają ludzie związani na przykład z politechniką, tak? Ze światem też tak jakby naukowym, z liczeniem, rachowaniem, dopasowywaniem też pewnej rzeczywistości, tak zwanie do świata, do naszego po prostu tak zwanie świata. Żeby co? O, i znowu szósteczka była, widzicie? Matko kochana. No, <laughs> może faktycznie trzeba przeanalizować to, co my uważamy tak zwanie za swoje tak zwane ambicje, ale każdy lew musieli chyba wszyscy być może jakoś uśrednić, tak? O, dziedzina życia, która najbardziej nam pomoże i wesprze nas w październiku, wieża Boga odwrócona. Wieża Boga odwrócona to jest budowanie, zniszczenie i budowanie czegoś od nowa, albo nawet to, kiedy coś jest zniszczone, wybudowanie tego po prostu tak zwanie od nowa. Tak, to lwy tak po prostu mają. To jest faktycznie, że to jest przynajmniej patrząc te lwy, które ja spotykam i chociaż różne jesteśmy pod pewnym względem, że Potrafimy się tak zwanie wyżyłować, tak bardzo mocno, już kolokwialnie mówiąc, zajechać się, tak, ale nie zastanawiając się po co i na co, tak? O. Tutaj ewidentnie musimy jeszcze raz spojrzeć, przebadać nasze życie i jeszcze raz popatrzeć, co jest dla nas tym sukcesem, bo być może warte i potrzebne jest tak jakby dla nas przyjrzenie się, wejść, zobaczyć i zdecydować, bo być może decydujemy, że czegoś nie chcemy, nie wchodząc w ogóle w coś. Więc generalnie trzeba by przejrzeć, ponieważ może być tu masę różnych... Wiecie co? Nie wiem, kochani moi, przepraszam, znowu pani jakaś pewnie to pisze prywaty, tyle prywaty, tak? O. Być może niektóre z nas, lwów, mają coś takiego i nie wiem, dajcie znać, nie dajcie, może pomyślmy gdzieś o tym razem. Ułożenie tak jakby tego... Zobaczmy, co by miało to nam. Przepraszam, prawda? Przepraszam uprzejmie. Może faktycznie mamy się zgłębić, żeby przyjrzeć się bardziej, wejść aż bardzo głęboko w swój po prostu tak zwany wewnętrzny świat. Ułożenie czegoś na nowo. Ja nie wiem jak wy, ale ta pani właśnie... Ja tak lekko to potraktowałam, bo tak pani mówię, czasami jest jak ego przepracowane jest, to jest troszeczkę też taki problem, tak? Bo pewne rzeczy, których ja nie wiem, to nie wiem, tak? A te, które jestem pewna, no to jestem pewna i wychodzę na nadętą, bufona i najmądrzejszą w danej dziedzinie, ale w swoim świecie, tak? Też. Być może w innym świecie, w tej samej dziedzinie, może bym sobie do końca nie poradziła. Powiedziałabym coś takiego, że ja miałam nadzieję, tak patrząc teraz, o czym ta pani mówiła w obrębie, w świecie tak zwanie, do czego próbowała ruszyć mnie i pewnie powinna mi za to podziękować. Mówię, nie, to jest, zależy, co komu jest warte, ja bym musiała do tego jakby dołożyć, tak zwanie. Natomiast ja liczę cały czas na to, że pojawi się coś nowego, coś innego, co wejdzie w moje życie. A tutaj generalnie jeszcze tego po prostu nie widzę, albo wydaje mi się, że to, co inni mówią, że to nie jest w ogóle to. Mi tyle już wystarczy, tak? A ja chcę coś po prostu tak zwanie jeszcze innego. Nie wiem, czy tak macie. Zobaczmy. Jeszcze między Królem Mieczy a tym wszystkim, co tu wyszło. Giermek kielichowy. To jest też to, że my nie chcemy wchodzić pewnie w niektóre jakieś tematy życiowe. Warto jest, jeśli do tego, co świat nam przynosi, przyjrzeć się i nie wsypywać wszystkiego do jednego worka. Spojrzeć, bo ta karta, jakby nie mówię, wielość dobrego i trzeba wybrać dobrze, tak? O. Natomiast nie musicie, jeżeli zechcecie, nie deklarujcie się, nie ucinajcie tak jakby tym nożem, mamy tego nie robić, tak? Tylko wejść, popatrzeć i na tym polega październik. Być może to decydowanie i to pokazanie Przyjdzie po prostu tak zwanie później. Być może jeszcze mamy coś dopiąć tak zwanie tutaj, w opcji tej szósteczki po prostu była, czyli naszego dorobku jakby życiowego, tak? O, zejścia trochę, nie, tyle mi wystarczy, tak? A może tam cały świat mówi, nie, tyle nie wystarczy. Jeszcze coś musisz, za czymś musisz nadążyć, tak? Szóstka buław i ten świat odwrócony. On w tej perspektywie odwróconej troszeczkę zmienił i tej trudniejszej zmienił trochę. My tutaj nie mamy, ludzie przychodzą do nas, czymś przynoszą i w stosunku do naszej reakcji, tak jakby oczekiwań, tak zwanie do świata mówi, pobadaj, popatrz. Ewidentnie wszystkie karty mówią, wejdź tam, przyjrzyj się, głęboko wejdź w to, nie zarzekaj się i chciałoby się powiedzieć, nie klap ozorem, uważaj tak jakby na to, co po prostu tak zwanie, no, chyba wszystko jasne, tak? Odbuduj, nie pozwól też czemuś, mamy nie pozwolić też być może czemuś, nie zniszczyć tak zwanie czegoś, być może jakaś też szansa, perspektywa się zmienia w obrębie tego, czego wcale nie musimy zmienić, tylko właśnie tam iść do przodu, ciągnąć linię kolejową. Nie bez kozery akurat ten przykład do tego króla mieczowego teraz tak zwanie dokładam, to być może mówi tak wcale, że tu nie trzeba iść i raptem zacząć od tego momentu budować mosty i nimi się poruszać, tylko no, ja tam nie wiem jak wy, ale nie do końca jestem z tego po prostu tak zwanie aż tak zadowolona. Jednocześnie widzę tą perspektywę, tak? Ale oczekiwałam. Dobrze, zobaczmy jeszcze, czego jako lwy oczekiwaliśmy i oczekujemy, tak, że się pojawi. Mag odwrócony. Wyjście w jakiegoś właśnie umiejętności, w opcję czegoś innego, zastosowanie swoich zasobów w coś innego. Można by też powiedzieć, oczekujemy tego, a przyjdzie, jeżeli tak jakby drążenie, układanie, bycie w tym, czym się jest, zdobywanie następnych poziomów jakichś swoich kompetencji, umiejętności, w innym spojrzeniu, w przeorganizowaniu też świata naszego. Dużo myślenia, dużo będzie się działo w każdej dziedzinie życia i w zasadzie te różnego rodzaju, to co będziemy musieli przegospodarować w swoim życiu, odkryć jakby na nowo, tak, to będzie się wiązało z tym, co świat do nas przyjdzie. Więc przeanalizujcie do tej pory, z kim się spotkaliśmy, co wam powiedział, tak? Może chciał w zasadzie na co zwrócić, to był posłaniec Boży, może chciał zwrócić wam inną po prostu, na coś innego tak zwanie uwagę. Kłaniam się pięknie. Bądźmy otwarci, badajmy, chciejmy więcej niż chcemy, a to jest związane z dodatkową robotą po prostu. Po co ten dodatkowy zagon kartofli? Przepraszam za tę kolokwię. Równowaga odwrócona, balans. Może my nie wiemy, że potrzebujemy Zagospodarować jeszcze dwa zagony z kartoflami. Czymkolwiek te kartofle w waszym życiu lwy jest, tak? O. Mhm. Kłaniam się pięknie. Do zobaczenia następnym razem, mam nadzieję.